Dzisiaj, tak widzowie, dzisiaj będziemy grali w Brawl Starsa. I tak, to nie jest noob. Takie konto istnieje. I w ogóle. Ostatnio mega polubiłem Surge'a. Więc zagramy sobie a w sumie. Chociaż w sumie ta mapa jest spoko, bo mamy tutaj mało krzaków i mało mamy też ścian. Chociaż w sensie tam dużo ścian. <clears throat> Dobra, jak ja nienawidzę, kiedy ja puszczam sobie emotkę kozacką i ktoś mi normalnie tą emotkę Dobra, nieważne. Dobra. Nie no, ja walę, czy wy serio nie potraficie? Oni nic nie potrafią, moi teammateci. Tak jak ja. Nie potrafię nic totalnie. Brawo, zabiłaś. Zostałaś zabita. Koletka. Brawo, koletka. Złoty medal. Powinien dla ciebie być za to złoty medal. Dobra, ja walę. No! Dobra. Nie? No nie. Ja walę, nie. Czy moi teammateci nic nie potrafią? Wścieknę. A co on steamować się próbuje? Dobra, ja nie pojmuję. Nie pojmuję moich teammateów. Naprawdę.
Pytanie, co ty sobie myślałeś? Myślałeś. Dobra, lecimy z nim. Dobra. Przynajmniej im rozwaliliśmy trochę wszystko. Puuu, normalnie Chciałbym fajnego skina do Surge'a. Tak, jest dosyć fajny. Dosyć fajny. Kraken Surge. Chociaż chyba bardziej bym chciał tego bananowego Surge'a. Surge'a. Dobra. Charlie, dobra, Charlie to jest znak, że... I ta Charlie, ten i to przebranie znaczy też to, że kupiłeś se karnet zadymiarski. Co ja też zrobiłem. Idealnie mi starczyło, został mi jeden gen. Ale teraz po odebraniu nagrody darmowej ja walę, moi teammateci. Ja walę. Ile ja przeżyłem. Dobra, przynajmniej mamy ten z powrotem. Przy okazji mam ciekawego builda, bo mam. Aha, wiedziałem. Dobra. Spadówa. Spadówa, dziaduwa, dydy. Ja walę. Te ciuchciaki. Dobra, jest. Dobra, przynajmniej mam jakiegoś kozackiego super ulta, nie wiem. Dobra. Nie no, moi sojusznicy są tacy dobrzy, że normalnie aż za dobrzy. Ty nie ma tego ciuchciaka? Ciuchciak. Nie no, ale... Co jak co, ale że ciuchciaka nie ma? Ja... No, przy okazji se skoczyliśmy. Nie ma to jak gra Surge'em. I tak mam go na 9. poziomie i jest gadżet podaj lodowa. W sensie Podaj lodowaty. Surge zachowuje ulepszenie superataku na poziomie pierwszym na całą długość meczu. Czyli jakbyśmy tak sobie zginęli i mielibyśmy poziom drugi, to na spokojnie byśmy mogli sobie odrodzić się z tym czymś. Tym drugim poziomem, czy tam pierwszym, jak oni tam to nazwali. Jest Nani, może być ciężko, Poco i Colt. Dobra, my mamy natomiast Charlie, Amber i Surge'a. I pająki jakieś, które dosłownie tworzyły se... Poczekaj, ile? Jo, ja od Poco zginę! Nie no, to jest zbyt głupie, żeby było serio. Ja od Poco zginę! Ej, co to tak szybko nam niszczy? No tak. Nie no, Nani, świetny cel. Masz takiego genialnego cela, że twoja błyskotliwość mnie... Zapomniało się, że serce ma trochę więcej IQ od siebie. Raczej życia. Dobra, i tak się odrodzę z tym poziomem, więc jak gdyby... Ja walę. Nie, jakiś Colt nam tu będzie. To mnie obchodzi te twoje piu, piu. Prawda, jest to irytujące, że mi gościu z jakimś piu piu wlatuje. Surge! Naprawdę. Dobra, to jest już serio irytujące. Nie no, widzowie, naprawdę. To jest irytujące. Jeszcze ten Colt. Podjedziemy sobie go. Siup, siup. No nie no, widzowie, serio. Że aż tak, dobra. W sumie walimy. Nie, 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 panie Kolcie. Pan stąd. Hehe. Było tutaj nie podchodzić, panie Kolcie. O, zwycięska fala 106. O, nareszcie. Dobra, mi to tu trochę głowę rozwala. Colt i Ciurczek. Aha, dwóch rzucających. Nie no, lepszego duetu nie było. Nam jednego rzucającego zabrali. Teraz ja cię zagłuszę. Klonowy Barley. W ogóle ten Barley to jest moje ulubione chyba przebranie. No tak, to jest moje ulubione przebranie, bo nie miałem żadnego ulubionego.
No, nie no, pięknie. Ty mnie tutaj nie przyjeżdżasz. Nie, nie ma opcji. Sklepiemy cię teraz. Pięknie, widzowie. No, pff, jeszcze mi pod tyłek podjedź. Jeszcze mi pod tyłek podjedź, bo ja nie wytrzymię. Ja ale serio. Nie no, widzowie. O, mogło mi chociaż lepszych teammateów walnąć. W ogóle on coś tam, coś tutaj jakieś słupki porozstawiał serio. Mnie nie obchodzi, że Szel się tam wywalił raz. Bo serio to jest mało ważne. Mnie obchodzi to, że teraz walimy na Sergiu pucharki i dostajemy jakiegoś durnego ciuchciaka, który wali jak pijany. Gdyby nie oni, to już by było wszystko genialnie. Dobra, rozwalamy to sobie teraz. Nareszcie. Można czekać ile... Dobra, mamy Barleya. Aha, to już ta minka u Barleya już stanowi to, że przegramy. Dzięki. Nie, ja walę! No durny Barley! Nie, no serio. No nareszcie się Barleyowi obudził. Nie no, jak ja nienawidzę tych Barley. Barley. W sumie jak on teraz to zrobi zagraj ponownie. Nie. Jak on zrobi teraz zagraj ponownie. Nie, dobra, jest okej. Dobra, jest okej. Tamten ośmiobitowy coś tam jeszcze obijał. To jest to się chyba może przydać, że ten ośmiobitowiec był. Fran. Dobra, siema Franek, serb. Skrzypy straszny. Dobrze, że puściłem minkę bez złości. Hehe, nie rozstawisz se słupeczków.
Ale zrobisz coś innego, tak. No nie, nie! <laughs> Idealnie. Nie, no ja wolę. Jeszcze mi to małpa przyjdzie. Wiesz co, ja też Szymek umiem skakać se. Dobra, przynajmniej zostajemy na takim samym poziomie. Nie wytrzymię z tymi czakami. O, dobra. Tragedia z tymi czakami. Prawda. Nienawidzę tych czaków. I nienawidzeniem czaków kończymy to wyzwanie. A raczej nie wyzwanie, tylko odcinek. Swoją drogą karnet zadymiarski zmienił swoją ikonkę. Wygląda teraz tak. Nie wiem, czy to jest takie dobre zmienienie.